Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na wojnie typu szturm. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką meralię. Zapraszam do gry. Typu szturm. Mamy szturm, mamy też szturm z Polakami. Nie wiem, co się dzieje, ale z Gremiem już walczyliśmy, nawet nie wiem, czy nie więcej niż raz. Coraz częściej zaczyna nam dawać drużyny, które w dość krótkim odstępie czasu już z nami walczyły. Biorąc pod uwagę, że tyle milionów gra ludzi w Empires, aż dziwne, że tak często dobiera nam tych samych. No ale dobra, trudno. Mamy całą górę do wybicia, wszyscy powyżej 6000. Tak mi się wydaje. Pan Haczyk. Tak. Tak dokładnie jest. Haczyk jest najmocniejszy. Okej. <laughs> Może od niego zaczniemy. Skoro taki mocny haczyk i ktoś tam na nim przed chwilą zrobił jeden punkcik, to my zrobimy sobie tak. Pana haczyka potrzebujemy zniwelować panem Luigi. I do tego potrzebujemy jakiegoś lekarza. Niech to będzie Gullinbursti. I do tego, albo nie, niech to będzie Diaohan, bo będzie wykradała, bo on tam ma jednak mimo wszystko. Ale to bez sensu, bo jak jest Luigi, to nie Gullinbursti. Dobra. To nie Diaohan. No to jednak wracamy do poprzedniego ustawienia. Niech będzie na przykład drugi żółty zabierający manę. Niech będzie, powiedzmy, gotowe, jeszcze zobaczymy, co tu jest. Niech będzie czerwony, misiu pysiu. I niech będzie, kto jeszcze? Czerwony albo fioletowy. A niech będzie fioletowy. Niech będzie fioletowy ten. Tak, idziemy w jego mościa. Zobaczymy, <laughs> czy to coś da. Bo to jest jeszcze inna para kaloszy. No fioletu nie ma kompletnie. Żółty jest, ale bez szału. I co tu zrobić teraz? No dobra, zróbmy to tak. To nam pozwoli przynajmniej chwilę dłużej ustać.
Czyli tak zaraz odpali świrek i muchomorek. Zobaczymy, co tu nam podejdzie. Nie podeszło nam kompletnie nic, co bym chciał. Nic z tego, co bym chciał. A to niedobrze. Swoją drogą. My tu się zaraz rozbijemy. O, już się pięknie rozbijamy. Patrzcie, pierwszy fiolet dopiero w tej chwili za chwilę pójdzie. Masakra. Srogo. Czerwony się rozjedzie. Ale miałem nadzieję, że rozjedzie też mojego przeciwnika. To się nie udało, jak widać. <laughs> Żółtego nie mogę użyć w tej chwili, bo bym sam się zabił, a nie chcę tego robić. Jak ta świnia by mi się przydała. No ale dobra, no już wiem, że się nie przyda. Kyrie eleison, po prostu jakaś masakra. To jest masakra. Kompletnie fiolet nie podszedł, nietrafiony kolorek. Ten już się odrodził, się odradza dalej. Fioletą nawet raz nie załadowałem. No pan Haczyk, mimo mojej dzielnej obrony, wyhaczykuje mnie. Chyba żebym mu chociaż tego fronta ściągnął. Nie, nawet fronta mu nie ściągnąłem. Dobra, ktoś będzie mógł dobić. Kompletnie nie pykło. Ale lecimy dalej po kolei. Może nie po kolei, ale lecimy dalej. Atak. Tu zrobimy zielony, na pewno będzie. Jeszcze zobaczmy dane o wrogu. Tu zrobimy czerwonego. Zrobimy zielonego. Ściągającego i zielonego tłukącego. Zrobimy unikatorków i zrobimy... Zobaczmy, co tu jest. Zrobimy... <laughs> Komu, komu, bo idę do domu. Czerwonego damy sobie. Tego czerwonego. Czerwony, zielony, żółty. Może tym razem będzie trochę lepiej w kolorze.
No teraz jest za to żółty piękny. I fioletowy cudowny. Ale nie posiadamy takowych kolorków. Ale możemy wejść zielonym tutaj. <laughs> Niebieski, fioletowy, przecudowny. A reszta jak się widzi. To tak musimy zrobić na początek tu. Tam nie możemy. Jeszcze póki co. Się naszprycowały bąble wszystkim po sufit. A my tu bidaczki. Jeszcze pudła. Świetnie. Nie trafiam kompletnie z kolorami, zobaczcie. Jest nieprawdopodobne. No już wypadł z baru. O Jezus, to musiało oczywiście. Niebieski, full niebieskiego, którego kompletnie nie potrzebuję w tej rozgrywce. Nie, to nie jest zdecydowanie moja wojna. Ja to zaraz z niej wyjdę, bo przy takim układzie klocków to ja nie mam w ogóle co nawet próbować, bo tu nie ma żadnego koloru, który bym chciał. A idę w trzy, zaznaczam. To nie jest tak, że idę jednym kolorem, tylko idę trzema kolorami. A mimo tego nie mam kompletnie czym tutaj walczyć. <laughs> No tak, no ale jak się nie ma klocków, chyba będę musiał zaraz zacząć dobijać. Spróbujemy teraz zdziebko się poprawić. Zobaczymy, czy nam ta sztuka się uda. Damy sobie żółtą świnkę też. Wprawdzie ona jest słabiutka, ale może akurat wytrzyma. Gdzie jesteś, żółta świnko? A gdzież ty się schowałaś? Nie, tak nisko to aż tak nisko nie, to ciebie nie weźmiemy jednak. Żółta świnko. Ale weźmiemy. Kogo byśmy tu wzięli? Ciebie weźmiemy. Może ciebie weźmiemy. I ciebie weźmiemy. Może tak byśmy sobie wzięli, powzięli. Jak powiedzieli, tak byśmy zrobili. I zobaczymy, czy teraz wejdzie coś lepiej. Fioletowy, żółty. Co tam jeszcze wybrałem? Fioletowy, żółty, niebieski. Ok.
No, wygląda to troszkę lepiej, bo jest żółty, jest trochę fioletowego. Na razie idziemy tu pod fiolet. Mam nadzieję, że tu właśnie fiolet nie wpadnie. Dobrze. Ale nie wziąłem nic na kontrę tym razem. No to nie było mądre. No ale dobra, kontra idzie na tamtą stronę, więc sobie coś powymyślamy. Uleczyć. Zaatakować. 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 Walić. Najwyżej zdechniesz. Nie zdechłeś, dobrze. Ale ładnie wszedł fiolet. Niestety wszedł też czerwony, którego nie potrzebowałem. Na szczęście wszedł też żółty i wywalił tanka. Wszedł też zielony, którego nie potrzebuję. Wszedł też fioletowy. Wszedł też żółty. Widzicie, czasami wystarczy zresetować grę i to się naprawdę zaczyna dobrze układać. O, co to było w ogóle? Wow! Co to za koleś w ogóle był? Znaczy ja go znam i ja wiem, że on jest dobry, ale żeby aż tak? No tak, trochę, o no tak, jak on daje plus za każdą tarczę światłości, to ja się w sumie nie dziwię, że on tak <laughs> pocisnął jak z armaty. Cudownie walnął, cudownie. Nie wiem, czemu padłem, co czegoś nie doczytałem. Tam nie było kontry. Co tu na tym jest? Coś przeoczyłem najwyraźniej, bo liczyłem, że się raczej zregeneruje. A tutaj się okazało, że nie dość, że się nie zregenerowałem, to jeszcze padłem. Turbo fajna postać de facto. No przynajmniej coś walnąłem, ale to dalej nie jest moja. Coś tu przeoczyłem. Słuchajcie, nie lubię grać o tak wczesnych godzinach, jakich gram w tej chwili. Ewidentnie <laughs> mnie to nie służy. Mózgowie wsteczne, tak można powiedzieć. Co za beznadziejna wojna z mojej strony. Ale dobra, dajmy przeciwnikowi szansę. Niech chłop ma. I coś wygra. Chłop. Może chłop, może nie chłop. Dobra, my lecimy po kolei sobie. Nie, tego nie. Damy sobie tego. No co tam w ogóle jest przeciwnika? To niebieskiego nie będziemy dawali. Damy sobie... A dajmy sobie tego. I dajmy sobie... Może.
Kogo by tu dać? Dajmy sobie zielonego, szybkiego wariata. Niech on sobie tutaj polata. Pach, pach, pach. To w ogóle, <laughs> co ja to... Ja w ogóle nie myślę. To jest jakieś nieprawdopodobne. Co tu się w ogóle dzieje? <laughs> Dwóch lekarzy koło siebie. Trykam. Jestem zadowolony z siebie. Uuu, jak ty to dobrze, doktorze Agonie, zrobiłeś. <laughs> Tępy ciulu. Damy tak. Szybciej się naładuje. O, ten jeden klocek po 6, a nie po 7. W typie szturmu. Okej. Okej. Super. Pierdzielone. Lecimy dalej. To oczywiście same pudło niemalże. Z niego już to zeszło dziadostwo? Bez sensu. No ale bez sensu czy nie? Traf go choć raz tam. <laughs> To jest niewiarygodne, co tu się wyprawia. I co? Nic. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? To przynajmniej jeden padł, ale to nam nic niewiele daje. Tu już nie mamy zielonego. Tu się zaraz chłopak odbuduje. O, ty w mordę, po prostu znowu trafiło tego jednego konkretnego, którego trafić nie miało. Muszę przyznać, że uczciwie muszę przyznać, że ostatnie wykonanie wojen przeze mnie to są jakieś koszmarne porażki.
I nie należy ze mnie brać przykładu kompletnie. Ale też muszę przyznać, że bawię się przy tym wyśmienicie. <laughs> A to chyba najważniejsze. Choć wolałbym się bawić lepiej wygrywając tutaj bez ściemy. Ale tak jak się mówi, jak się ma takie postacie, które na dwa razy walną. Słuchajcie, ja zaczynam bić rekordy swojej antypopularności punktowej. Ile mamy? Idziemy na rekord. Ja raczej poszukam się na dole tabeli. Czekajcie, czekajcie. Po 4 atakach. Żeby nie było. 31 punktów. Uuu. Srogo. Srogo, srogo. No ale dobra, ale my dalej po swojemu. Niezrażeni tymiż porażkami będziemy brnęli w to, co brniemy. Tu mamy tak. Co my jeszcze byśmy tutaj mogli użyć sobie? Może tak, pójdziemy po prostu starym sposobem. Się po prostu nudzi. Ja powiem krótko. Wiem, że mam dobre postacie. Wiem, że mógłbym używać teraz Luxiu cały czas, ale ja zawsze tak grałem. I już mnie się to trochę zbrzydło i ja próbuję czegoś nowego. To nowe nie wychodzi, więc teraz pytanie, czy wracać do starego i pokazywać w kółko to samo, czy lepiej eksperymentować, tudzież bawić się i przynajmniej czerpać trochę radości z tego grania, mimo że dostajemy dobre w dupę cięgi. Dostajemy. Ja dostaję, no przecież nikt za mnie nie dostaje tych cięgów, tylko ja osobiście je zbieram. Niczym jakiś chłopek roztropek. Żółtego nie ma, niebieskiego nie ma. No dobra, ściągamy tego, bo tu nic nie wymyślimy. Może akurat coś. No, akurat czerwony. Akurat żółtego nie wykorzystam, bo właśnie postanowił mnie rozwalić. Elegancko żółty. A jak? Co za mędy. Ta ciuluwa odpaliła trochę za późno. Na kontrze się przeżyje, tylko niech jeszcze czerwony żaden nie wleci. No dobrze. Pytanie, komu teraz bije dzwon? No, bije dzwon wszystkim, kurde. <laughs> Niebieski jeszcze ani razu się nie załadował. Teraz się załadował, kiedy już tak naprawdę jest niepotrzebny, ale jeszcze nie wiadomo, czego odpalimy, bo <clears throat> załadował też przeciwników. No właśnie. Już wiemy, że nie odpalimy, bo przeciwników załadował za dobrze. Nie poprawiłem <laughs> specjalnie swojej punktacji.
No, czyli utrzymam dobry poziom. Słuchajcie, nie, ja mógłbym sobie gdzieś zrobić punkty teraz większe, żeby przekroczyć stówę, ale nie zasługuję na to, żeby przekroczyć 100 punktów. Więc wybieramy kolejnego 5945. Tu mamy Ludwisia, jak Ludwiś odpali, to nam też zrobi, co zrobić powinien i zasłużenie. I dlatego też z niego skorzystamy właśnie. Nie będziemy się tutaj szczypali. Po prostu będziemy cięcy jak byliśmy. Czyli jak barszcz. Tacy cięcy. Zrobimy tak i zrobimy tak. Niebieski, żółty, zielony. No, sorry, jak nie pójdzie, to nie pójdzie. Nie ma tutaj zmiłuj się. Pięknie dużo zielonego. Weźmiemy tak i weźmiemy tak. Dobrze. Tu pójdziemy tak. I pójdziemy tak. Żółtego nie za bardzo. Aha, Ludwik oczywiście musiał odpalić. Bo by się zesrały kakały, jakby nie odpalił. Zobaczymy, czy nasze Luxu ściągną z tej dwójki. Ściągnęły z tej dwójki na szczęście turbo boostery, ale to i tak nam nic nie dało, bo my z całej reszty nie ściągniemy. Tu mamy niebieskiego. No dobra, wejdźmy niebieskiego. Ludwiczek nie odpalił tym razem, co nas siepnie, co nas walnie. Jeszcze nic. Może walniemy sobie tak i uderzymy też tak. Żaden kolor nam tu nie... A, Ludwik jeszcze nie rozwalony. Szczerze miałem nadzieję, że już się przestanie ze mną droczyć Menda, ale ja widzę, że nie przestaje się droczyć. No a to inni elegancko we mnie walą przeciwnicy. Może chociaż tym razem Ludwika pozbawimy tego, czego pozbawić go powinniśmy. Czyli wszystkiego. Będzie ciekawa walka. Tu moje mysie pysie robią robotę. Ciach. <laughs> Moja drużyna Luxiu! Nie ma tak atakować czterogwiazdkowymi postaciami. Tu wejdziemy jeszcze niebieskim, póki oni mają te wszystkie swoje narzecza. W sensie blokowania. No my dalej zablokujemy, tacy będziemy. I pójdziemy dalej żółtym. Uparcie. Żółty. <laughs> No powiem Ci, że nie wróżę dobrej tutaj przyszłości naszym przeciwnikom. Ale zobaczcie, jak sam się też męczę, bo to nie jest takie hop-siup.
No to my znowu rach. Właściwie to moglibyśmy ciach, ale na razie ciacha nie zrobimy, bo nie wiemy, co się tutaj wydarzy. <laughs> Słuchajcie, to <laughs> żniwiarz. Wybacz, przyjacielu, ale tylko z tobą udało <laughs> mi się dzisiaj wygrać. No dobra, no tak pykło. Jestem zaskoczony, bo skład był ciekawy, nieciekawy. Tak. Pochylimy się i minutą milczenia <laughs> okupimy tę jakże fantastyczną wojnę. No dobra, dałem dupy, to co mam powiedzieć. Może następna wojna pójdzie lepiej, ale zobaczymy. Możliwe, że uda nam się z gremium mimo wszystko wygrać, że moi sojusznicy będą lepsi niż ja i nie będą brali ze mnie przykładu. I wygramy. Jak miło od czasu do czasu jest coś wygrać. 5000 kontra 5400. Wszystkie ataki. I tu też wszystkie ataki oddane. Nagród nie ma dobrych, ale za ten nędzny wynik to powinni mi zabrać to wszystko, co tu jest, czyli powinno być to na minusie. Czekajcie. Tu pójdziemy na wojnę. Przeskoczyliśmy na szybkości reklamy. Plansza praktycznie wyczyszczona z jednej i z drugiej strony dosyć zacnie. Najlepsi atakujący? Bardzo ładnie niebiesko na górze. Potem czerwono na środku i niebiesko na dole, bo tam jestem ja. <laughs> Słuchajcie, jestem ostatni. To już się chyba kiedyś zdarzyło raz w historii, ale nie jest to <laughs> zbyt częsta sytuacja. Ja jestem dumny ze swojego sojuszu, że potrafili tak pięknie zagrać, ale znowu potwierdza się teoria, że jak Dragon na czele, to my dostajemy w dupę, a jak jestem na końcu, to wygrywamy, więc może jest to jakaś taktyka, którą powinienem rozważyć. Co ty myślicie? <laughs> No dobra, śmiechy śmiechami. Ja wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Trzymajcie się, cześć.
Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.